Stało się, Widzew ma nowego większościowego właściciela i zaczyna nowy rozdział swojej historii. 28 marca 2025 roku podpisano umowę inwestycyjną, na mocy której biznesmen Robert Dobrzycki przejął kontrolę nad klubem. Dobrzycki dokładnie objął pakiet 76% akcji Widzewa i od razu zasilił klub kwotą ponad 13 milionów złotych. Dotychczasowy główny udziałowiec Tomasz Stamirowski zachował około 20% akcji, a Stowarzyszenie Kibiców RTS Widzew blisko 4%. Tym samym legendarny łódzki klub po raz pierwszy od swojego sportowego zmartwychwstania w 2015 znalazł się w rękach tak potężnego finansowo inwestora. Czy kibice mogą już zacierać ręce na samą myśl o powrocie do przeszłości, do tej lepszej, ale coraz bardziej odległej, gdy na archaiczny obiekt przy Alei Piłsudskiego zaglądały mocne europejskie kluby, a nazwa Widzew coś znaczyła w polskim futbolu? Dzień dobry, w polskiej piłce dzieje się naprawdę dobrze, skoro taka osoba, jaką jest pan Robert Dobrzycki, wchodzi do polskiego klubu piłkarskiego i o tym będzie w dzisiejszym materiale. Na co mogą liczyć kibice Widzewa? Czy RTS już niedługo nawiąże do sukcesów Rakowa Częstochowa, czy może do budowy klubu, jakim jest Motor Lublin, a najważniejsze, czy doścignie Lecha i Legię Warszawa pod kątem finansowym? O tym będzie w dzisiejszym materiale. Co to wszystko w ogóle oznacza dla Ekstraklasy? Zapraszam do oglądania, ale zanim do tego przejdziemy, czas na przedstawienie sponsora tego filmu, czyli standardowo już firmy Lebull, legalnego bookmachera w naszym kraju. Cały czas pełnoletni widzowie mogą odbierać specjalną ofertę, czyli bonus do 950 zł, a także piątaka na grę w postaci freebetu. To wszystko po rejestracji z linku w opisie, a także po wpisaniu kodu footbreak już po etapie rejestracji w panelu klienta, a my przechodzimy do meritum. Kim jest Robert Dobrzycki? To prezes i współzałożyciel firmy Panattoni, giganta na rynku nieruchomości przemysłowych. Prywatnie od lat jest sympatykiem futbolu, choć z tą miłością raczej się nie afiszował. Jako że pochodzi z Łodzi i jako młody kibic miał okazję oglądać erę największych sukcesów RTS-u, sam też niegdyś marzył o grze w Widzewie. Jak byłem młodym człowiekiem, marzyłem, żeby zostać piłkarzem. Widzew wtedy odnosił największe sukcesy, to był 1982 rok, później lata 90., więc to na pewno marzenie młodego człowieka, przyznał Dobrzycki. I choć żadnej kariery piłkarskiej nie zrobił, to dziś spełnia inne swoje marzenie, które zakiełkowało w nim już dawno i wyrosło na gruncie miłości do piłki nożnej. Staje na czele klubu, który wiele dla niego znaczy. Panattoni od 2021 roku sponsorowało Widzew, logo firmy widnieje na koszulkach, a Dobrzycki od miesięcy prowadził rozmowy o większym zaangażowaniu. Przypomnijmy, że w lutym 2025 w końcu potwierdził publicznie zamiar zakupu Widzewa, napisał wówczas na Twitterze. Jestem gotów dokonać tego tak szybko, jak to możliwe i skupić się na budowie Widzewa. Te słowa zelektryzowały łódzkich kibiców. Stało się jasne, że zmiana właściciela jest kwestią czasu. Zanim jednak dopięto transakcję, wszyscy musieli uzbroić się w cierpliwość. Negocjacje trwały kilka miesięcy i przeciągały się, a tymczasem drużyna kiepsko rozpoczęła rundę wiosenną.
co wprowadziło nerwowy nastrój w klubowych gabinetach. Widzew w pierwszych 5 meczach na wiosnę nie odniósł zwycięstwa, 3 porażki i 2 remisy, które zepchnęły go w dolne rejony tabeli. Słabe wyniki doprowadziły do zmiany trenera. Pod koniec lutego zwolniono szkoleniowca Daniela Myśliwca. Tymczasowo zespół objął jego asystent Patryk Czubak, ale wszyscy zainteresowani czekali na bardziej konkretny ruch władz zespołu z Alei Piłsudskiego. 19 minut i 10 sekund ciszy podczas meczu z Jagiellonią miało zdeterminować pana Tomasza Stamirowskiego do podjęcia finalnej decyzji korzystnej dla wszystkich zainteresowanych. Brak nowego, stałego trenera, a także niepewność właścicielska zaczęły niepokoić kibiców, zwłaszcza gdy Widzew zawisł tuż nad strefą spadkową. Reprezentując całe środowisko kibicowskie, oczekujemy poprawy wyników sportowych i utrzymania klubu w Ekstraklasie. Z niepokojem podchodzimy do informacji o przedłużających się negocjacjach dotyczących zmian w akcjonariacie klubu. Widzimy w potencjalnym współfinansowaniu przez Roberta Dobrzyckiego szansę na rozwój Widzewa i jego powrót do grona futbolowej czołówki w kraju. Apelujemy o współpracę wszystkich stron w celu osiągnięcia porozumienia dla dobra klubu. Przestajemy biernie przyglądać się temu, co się dzieje, ponieważ jak widać nadszedł czas na reakcję ze strony kibiców. To mocne stanowisko fanów najlepiej pokazuje, jak wielkie nadzieje pokładano w wejściu nowego inwestora, choć przecież panu Stamirowskiemu trudno zarzucić coś poważnego, no może poza oszczędnością, ale w końcu to on wprowadził Widzew do Ekstraklasy po wielu latach nieobecności. Na szczęście dla kibiców finał rozmów okazał się pozytywny. Pod koniec marca dopięto wszelkie formalności i oficjalnie ogłoszono przejęcie klubu przez pana Dobrzyckiego. 28 marca 2025 roku przejdzie więc do historii klubu jako dzień, w którym ruszył projekt odbudowy Wielkiego Widzewa z prawdziwym rozmachem. Czy tak będzie wyglądało to w rzeczywistości? Wiemy na pewno, że nowy właściciel nie zamierza tracić czasu. Jeszcze zanim sfinalizowano umowę, w klubie zaczęły następować zmiany personalne zapowiadające nowe porządki. Już na początku marca stery pionu sportowego Widzewa objął Mindaugas Nikolicius, doświadczony dyrektor sportowy rodem z Litwy, który wcześniej pracował m.in. w Chorwacji i był związany z Hajdukiem Split. Nikolicius szybko przyklepał kluczowe zmiany, zatrudnił nowego trenera Żeljko Sopicia, 50-letniego Chorwata z doświadczeniem w Dinamie Zagrzeb i Rijece, a także wymienił szefa działu scoutingu. Trener Sopić podpisał kontrakt 17 marca, jeszcze przed oficjalnym przejęciem klubu, co tylko pokazuje, że Dobrzycki dawał zielone światło do zmian jeszcze przed sfinalizowaniem transakcji. Nowy sztab i dyrektor sportowy to sygnał, że Widzew buduje struktury na miarę ambitnych celów. No właśnie, jakie plany ma Robert Dobrzycki wobec Widzewa? Okazuje się, że bardzo ambitne, a jak na nasze realia wręcz nieprawdopodobne. Biznesmen wcześniej już zapowiadał ogromne inwestycje finansowe, które mają wynieść klub na wyższy poziom i słowa nie zmienił. W pierwszym etapie Dobrzycki ma wyłożyć kilkadziesiąt milionów złotych na rozwój Widzewa. Tak wynika z pierwszych informacji medialnych. Ta kwota obejmuje nie tylko zakup akcji, ale też dokapitalizowanie klubu. Nowy właściciel chce spłacić udziały pana Stamirowskiego, czyli poniekąd wynagrodzić dotychczasowego właściciela za jego wkład, ale przede wszystkim zainwestować w akademię, a w Określonej przyszłości nawet rozbudować stadion, by kibice mogli się stawić na mecz w jeszcze większej liczbie. Najważniejsza jest jednak budowa silnej drużyny poprzez transfery piłkarzy, jakich w Łodzi dawno, a może nawet nigdy nie widziano. Już teraz w mediach nie brakuje doniesień o planowanym rekordowym budżecie transferowym na lato 2025. Meczyki ujawniły, że dyrektor Nikolicius dostanie ogromne środki na nowe kontrakty i będzie miał do dyspozycji aż 4 miliony euro na zakupy. Takich pieniędzy Widzew nie wydał na transfery w całej swojej historii, a cały budżet na wzmocnienia, czyli wliczając pensje dla nowych graczy, szacowany jest nawet na około 6 milionów euro, czyli ponad 25 milionów złotych. Jak to będzie wyglądało w praktyce, skoro Widzew nigdy nie szastał gotówką na rynku transferowym, a opierał się raczej na okazyjnych, tańszych wzmocnieniach? Przekonamy się o tym w najbliższe wakacje, bo to wtedy po raz pierwszy łódzka drużyna może stać się prawdziwym finansowym grubasem na polskim rynku transferowym, a nawet pokusić się o zakup piłkarzy innych niż tych z etykietką towar zastępczy. Planowane przez Dobrzyckiego 4 miliony euro na transfery w jednym okienku to kwota, której wiele ekip z naszej ligi nie wydaje przez kilka lat. Jeśli te środki faktycznie się pojawią i zostaną mądrze wykorzystane, to Widzew może w ciągu najbliższego roku dokonać takiego skoku jakościowego, na który normalnie musiałby pracować latami, a być może nigdy by do niego nie doczłapał. Nic dziwnego, że wśród kibiców zapanowała euforia, ale też nad wyraz duże oczekiwania. Pojawiają się oczywiście pytania i wątpliwości, czy sam zastrzyk gotówki wystarczy, by zbudować w Łodzi drużynę na miarę europejskich pucharów. Nowe inwestycje za miliony oczywiście zwiększają potencjał klubu, lecz sukces sportowy zależy od mnóstwa innych czynników, a historia polskiej piłki zna przypadki, gdy duże pieniądze nie od razu przekładały się na trofea. Tutaj jednak fani Widzewa patrzą z optymizmem na przykład Rakowa Częstochowa, który pokazuje, że rozsądnie zarządzany klub ze stabilnym finansowaniem może w kilka lat wspiąć się na szczyt ekstraklasy. Raków jeszcze 7-8 lat temu błąkał się po klepiskach w drugiej lidze, a dziś jest corocznym kandydatem do Mistrzostwa Polski. Czy Widzew może pójść drogą Rakowa, tym bardziej, że startuje z dużym handicapem? Porównania nasuwają się same. W obu przypadkach mamy do czynienia z bogatym właścicielem z wizją i doświadczeniem w biznesie, zorientowanym na cele długoterminowe. Michał Świerczewski, twórca firmy x-kom, to zresztą nie jest jedyny punkt odniesienia, bo kolejny mocny pretendent do walki o wyższe cele pojawił się na Lubelszczyźnie. W Motorze Lublin dzieli i rządzi Zbigniew Jakubas, jeden z najbogatszych Polaków, który też nie zamierza spoczywać na laurach po awansie do Ekstraklasy. Każdy z tych inwestorów obrał nieco inną strategię, ale cel mają podobny. Zbudować silny klub piłkarski praktycznie od podstaw i trwale zadomowić się w krajowej czołówce. Jakubas jest znany ze swojej ostrożności, inwestuje miliony, ale unika szaleństw. Sam przyznał, że choć stać go na transfery za 10 milionów euro, to sprowadzenie takiej gwiazdy za taką sumę mogłoby zaburzyć cały ekosystem klubu.
Stawia więc na zrównoważony rozwój, woli budować silną drużynę stopniowo, opierając ją na kolektywie i perspektywicznych graczach, niż wydawać fortunę na jedną gwiazdę. Taka filozofia jak na razie się sprawdza, motor systematycznie pnie się w górę, a klub finansowo stoi stabilnie, wspierany przez oddanych kibiców. Wszystkie te cechy ma obecnie również łódzki Widzew, choć w tej stabilności finansowej zbyt wygodnie się umościł i przez to popadł w sportowy marazm. Głosząc opinię kibicowską, czas opuścić to ciepłe gniazdko i zaryzykować nieco więcej. Świerczewski z kolei zainwestował w Raków, gdy ten był w drugiej lidze i konsekwentnie wspierał go organizacyjnie oraz finansowo. Raków krok po kroku awansował szczebel wyżej, by w 2019 roku wejść do Ekstraklasy, a w sezonie 2022-2023 zdobyć Mistrzostwo Polski. Sukces ten nie był przypadkiem, lecz efektem przemyślanego planu popartego znacznym budżetem. A ile kosztuje taki sukces? 70 dużych baniek, tyle mniej więcej trzeba było, by wspiąć się na szczyt. Nie ma przypadku w tym, że Raków jest najlepszym polskim klubem trzeciej dekady XXI wieku. Jeśli ktoś chce mówić o cudzie, to tylko o takim za 70 milionów złotych rocznie. Tyle wynosi budżet Rakowa. Czwarty najwyższy w lidze za Legią, Lechem i Pogonią. Cuda jednak nie istnieją, jest za to plan. No właśnie, plan to słowo klucz. Innymi słowy, tylko mądrze wydane pieniądze plus wizja dają wyniki. Brzmi jak truizm z podręcznika dla młodego przedsiębiorcy, ale Dobrzycki nie przeciera nowych szlaków, tylko może wzorować się na sprawdzonym modelu działania. W Częstochowie już zjadane są soczyste owoce tej rozsądnej strategii, a w Lublinie, o ile nic drastycznie się nie zmieni, niedługo będą zbierane pierwsze plony. Co to wszystko oznacza dla Widzewa i całej Ekstraklasy? Przede wszystkim możemy spodziewać się, że łódzki klub przestanie odgrywać rolę średniaka walczącego o utrzymanie lub pozycję w górnej połówce tabeli, a zacznie wreszcie mierzyć wyżej, na miarę oczekiwań kibiców stęsknionych za sukcesami. Już teraz eksperci zastanawiają się, czy Widzew będzie czarnym koniem kolejnego sezonu, czy już w przyszłym roku dołączy do walki o europejskie puchary. Na pewno presja na wynik pójdzie w górę, kibice Widzewa po tak spektakularnym zastrzyku gotówki będą oczekiwać szybkich efektów. Niemniej jednak Robert Dobrzycki zapowiada działanie długofalowe, choć wiemy, że w polskim futbolu cierpliwość często bywa towarem deficytowym. Jeśli jednak nowy właściciel utrzyma obiecany kurs, to Widzew może stać się nową siłą ligi, a może nawet rzuci rękawice tym największym i najbogatszym. Legia Warszawa i Lech Poznań to od lat dwie najbogatsze marki piłkarskie w Polsce, ale historia pokazuje, że ich dominacja nie jest niepodważalna. Raków już utarł im nosa, sięgając po mistrzostwo, w Szuwarach czai się Pogoń. Swoje plany ma również nowy właściciel Korony, a przecież nie można zapominać o obecnym mistrzu z Białegostoku. Teraz apetyt na dołączenie do tego grona ma Widzew, co zapowiada nam bardzo ciekawą rywalizację, w której nie będzie już miejsca na trwający latami monopol lub duopol.
Przed łódzkim klubem niezwykle ciekawy okres, zaś kibice z Alei Piłsudskiego zapewne zacierają ręce na pierwsze okienko transferowe, bo mogą zobaczyć w swojej drużynie nazwiska, o których dotąd mogli tylko pomarzyć. Nowy trener i dyrektor sportowy będą mieli komfort pracy i środki, jakich w Widzewie nie było nigdy wcześniej. Oczywiście sam duży budżet to nie wszystko, trzeba go jeszcze mądrze wykorzystać. Czy Widzew zdoła zbudować markę na miarę podium Ekstraklasy? Czy pójdzie za ciosem i nawiąże do dawnych sukcesów? Tego dowiemy się w ciągu najbliższych sezonów. Jedno jest pewne, dawno już wieść o Widzewie nie elektryzowała tak całego piłkarskiego środowiska w Polsce. Fani czerwono-biało-czerwonych mogą znów marzyć o wielkich rzeczach i mają do tego podstawy, a my wszyscy będziemy z uwagą śledzić, czy na futbolowej mapie Polski wyrasta nam nowa potęga z Łodzi. Jest bogaty właściciel, są wielkie plany i nadzieje. Teraz piłka w grze. W Łodzi zaczyna się piłkarska rewolucja, która może zmienić układ sił w całej Ekstraklasie. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Czy Widzew stanie się prawdziwą piłkarską potęgą? Dajcie znać oczywiście swoje zdanie w sekcji komentarzy. Nowe osoby zachęcam gorąco do subskrypcji. Z całego serca w ogóle dziękuję za to, co zrobiliście pod ostatnim materiałem o Korei Północnej. No wyświetlenia poszły gigantycznie do przodu, oby tak to wyglądało w każdym materiale. Wiadomo, że nie jest to realne, ale dzięki, zachęcam tym samym do darmowej aktywności w postaci komentarza, udostępnienia czy łapy w górę, jeśli ten materiał przypadł wam do gustu. Widzimy się w kolejnych produkcjach. Do usłyszenia.